Prawie codziennik motywacyjny.
Poniedziałek, środa i piątek.
Prawie codziennik motywacyjny.
Wakacje 2023. By zacząć żyć. Podcast od mediteusz.pl.
Prawie codziennik motywacyjny.
Zaprasza Mediteusz.
Dzień dobry dziewczynki, chłopcy, kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki, witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest piątek, 21 lipca 2023 roku. Słońce wzeszło o 4:49, a zajdzie o 20:51. Imieniny obchodzą Wiktor, Daniel i Daniela. Solenizantom wszystkiego pięknie, niemożliwego, bo co możliwe. To i tak się spełni. Dziś dzień dbania o wspólną przyszłość. Motto na dziś? Nie wolno zostawić tego świata takim, jakim jest. Janusz Korczak. Dziewiąte wydanie prawie codziennika motywacyjnego z całej siły. Zapraszam. Dzisiaj podzielę się z Tobą ciekawą techniką. Techniką, która będzie pomagała Ci przekonać Twoją podświadomość do tego, że zmiana, jaką chcesz wprowadzić, będzie dobra dla Ciebie. Bo to trochę tak działa. Twoja podświadomość realizuje wszystko to, co dla Ciebie dobre. Ale żeby rozpoczęła realizację, oczywiście przy Twoim działaniu i zaangażowaniu w dany proces, należy ją nakarmić pozytywnymi stwierdzeniami, które dotyczą danej sytuacji, danej zmiany, tej, którą chcesz wprowadzić w twoje życie. I nie ma najmniejszego znaczenia, czego ona dotyczy. Czy dotyczy zmiany pracy, partnera, partnerki, pieniędzy, diety, zdrowia i wszystkich tych rzeczy, które mogą w twoim życiu budować jakiekolwiek deficyty. Chodzi o to, żeby te deficyty wyeliminować, zasypać te doły z deficytami i nakarmić swoją podświadomość takimi stwierdzeniami, które będą dla ciebie pozytywne. A jak dobrze wiesz, twoja pozytywna podświadomość działa w pozytywny sposób wtedy, kiedy otrzyma dużo informacji, które są dla ciebie dobre, z których się cieszysz, które wpływają na twoje samopoczucie, kiedy odpalają w twoim umyśle wszystkie te obrazy, odczucia i wszystkie te sytuacje, które mogą się wydarzyć, kiedy dana sytuacja się zdarzy, czyli te odczucia, które zostaną uruchomione w tobie przez tę sytuację. Posłuchaj bardzo uważnie. Technika nazywa się 25, 50, 100. Chodzi o to, aby wziąć sobie kilka kartek papieru, najlepiej 7, i na tychże 7 kartkach codziennie notować pozytywne stwierdzenia dotyczące danej sytuacji. Wszystko to, jak będzie fajnie, jak będzie dobrze, jakie dobrostany wynikną oprócz tego głównego, nad którym pracujesz, a który chcesz wrzucić do swojej podświadomości. I tak na przykład wprowadzasz dietę w swoim życiu, no bo ważysz za dużo, twoim zdaniem źle to wpływa na twoje zdrowie i tak dalej.
To pierwszego dnia wypisujesz 25 pozytywnych aspektów, które odpalą w twoim życiu w momencie, kiedy osiągniesz upragnioną wagę. I mogą to być naprawdę rzeczy z kosmosu, takie, które czujesz, czyli że będziesz się mieściła albo mieścił w ulubione dżinsy, że bez wiochy pójdziesz na basen czy na jakiś tam, nie wiem, zbiornik wodny, na siłownię, że będziesz się dobrze czuła, bo twoja sylwetka będzie wyglądała lepiej i tak dalej, i tak dalej. Ja rozumiem, że są ludzie ciało pozytywni, ale jest wielu ludzi, którzy mają wielki kompleks na temat swojego wyglądu. I ta technika pozwoli właśnie przekonać podświadomość do tego, aby wprowadzić zmianę, aby jeszcze z większym zaangażowaniem przystąpić do procesu eliminowania tego niedobrego stanu, który istnieje w twoim życiu. Pierwszego dnia wypisujesz 25 stwierdzeń i zostawiasz tę kartkę w spokoju, odkładasz. Cześć, pozamiatane. Następnego dnia wypisujesz również 25 stwierdzeń. Następnego dnia, oczywiście te stwierdzenia mogą się powtarzać z tymi wszystkimi zapisanymi wcześniej. Następnego dnia wypisujesz 50 stwierdzeń. Następnego dnia wypisujesz również 50 stwierdzeń. Potem wypisujesz setkę i tu jest jeszcze challenge, naprawdę grubo. I jeszcze następnego setkę i jeszcze. I masz tak naprawdę 7 kartek zapisanych pozytywnymi stwierdzeniami. 25, 25, 50, 50, 100, 100 i to mamy 6. I na siódmej kartce, bo to bardzo ważne, na siódmej kartce wypisujesz spośród tych wszystkich, które były przez 6 dni, wypisujesz 10 najbardziej takich korowych, najlepszych dla ciebie stwierdzeń, które twoim zdaniem są tą dziesiątką, która jest naprawdę na pudle. Jakie to dobrostany odpalą w twoim życiu, co się wydarzy tak naprawdę dobrze, cudnego w twoim życiu, kiedy wprowadzisz również te 10. Te 10, które zostały wybrane spośród tych kilkuset, które zostały zapisane przez ciebie na owych kartkach. I potem czytasz to wszystko. Czytasz to wszystko na głos, z pełnym przekonaniem, że tak będzie, że to odpali w twoim życiu. Czytasz te 10 i następnie czytasz wszystkie te, które zostały zapisane przez ciebie. Kilkukrotnie. Nad każdym zastanawiasz się, jaki dobrostan może wyniknąć z tego, że odpalisz taką sytuację, taki patent, taki przelot w twoim życiu. Kiedy uda ci się osiągnąć wszystko to, do czego zmierzasz w tym ćwiczeniu. Dla wielu ta metoda wydaje się dziwna, że co może dać obrazowanie, czyli pisanie na tam iluś kartkach rzeczy, które będą fajne, jak osiągnę jakiś tam zamierzony cel. Niektórzy się pukają w głowę, ale zdaj sobie sprawę, że obrazowanie, czyli pisanie i czytanie tego wszystkiego, co zapiszesz, jest dużo bardziej efektywne niż jakbyś o tym pomyślała albo pomyślał. Nie wiem, jak to działa i nad tym zastanawiają się naprawdę wielcy psychologowie, znawcy umysłu. Nie wiadomo.
My jako ludzie mamy zdolność szybszego przyswajania wiedzy poprzez czytanie, szczególnie na głos i zapamiętywanie tego, co żeśmy napisali. I dokładnie w dobrym tego słowa znaczeniu to działa na twoją podświadomość. Wiesz o tym doskonale, że podświadomość odpala wszystko to, czym została nakarmiona. Jeżeli cały czas masz postrzeganie, że się nie uda, nie wyjdzie i tak dalej, i tak dalej, to choćbyś nie wiem, co robił albo robiła, będzie źle. Będzie źle dlatego, że ona jest przekonana, jeżeli ty wrzucasz do niej takie informacje cały czas, to jest okej. No, jeżeli nikt dla swojego dobrostanu nie robi złych rzeczy, ona tego nie wie. Sprawdziłem tę metodę kilkaset razy. Kilkaset razy u siebie, u coachi, u ludzi, z którymi pracowałem z tą metodą i powiedzieli, kurczę, przecież to jest tak proste, a z drugiej strony przynosi taki dobrostan. Namawiam cię do tego. Spróbuj z techniki 25, 50, 100. Nawet jeżeli dopuszczasz do siebie, że ona może w jakiś tam sposób zadziałać, bo coś tam, bo to może być sugestia, zrób to. Zrób to naprawdę i przekonasz się, jak to działa. To jest 7 dni twojego życia. 7 dni na wprowadzenie jakiejś zmiany, na karmienie podświadomości dobrą sytuacją. To nie jest dużo, to jest kawałek twojego życia, ale umówmy się, jeśli tkwiłaś albo tkwiłeś w jakimś niskoenergetycznym przelocie przez ileś tam miesięcy, tygodni albo lat, to te 7 dni nie zrobi większej różnicy na tobie, ale na pewno zrobi różnicę dla twojej podświadomości, bo nasza podświadomość uwielbia dostawać informacje, z których właściciel tejże podświadomości jest zadowolony. I nie masz pojęcia, jaki banan na twojej twarzy odpali się, kiedy będziesz pisała albo pisał te pozytywne stwierdzenia, te pozytywne rzeczy, które odpalą w twoim życiu. Jedno, drugie, trzecie. Tu naprawdę jest wyzwanie, bo napisanie 25 to tam, wiesz, super, 50, no jak przyciśniesz, dasz radę. Ale 100 to już jest wyzwanie. I wtedy, jak zbliżamy się do tego napisania tych 100 pozytywnych zdarzeń, stwierdzeń w swoim życiu, no to uruchamia się umysł, który kreuje, bo na poziomie świadomym ty dopuszczasz 10, 15, no może 20, kozacy, 30 fajnych zdarzeń z wprowadzenia zmiany. A potem trzeba wysilić szare komóry. I potem twoje myśli pójdą w taką stronę, gdzie, uwierz mi, będziesz zdziwiona albo zdziwiony, że taki dobrostan może w twoim życiu zaistnieć. Polecam ci tę metodę. Kłaniam ci się nisko do samej ziemi, jednocześnie pozdrawiając wszystkich z buycoffee.to/mediteusz. Dzięki za wszystkie kawy, jesteście cudowni. Książka w druku, dzwoniono z drukarni. Niebawem samokontrola umysłu metodą Silwy, pana Jose Silva i pana Filipa Mil będzie dostępna na wiedza mediteusz.pl. Tymczasem życzę ci cudownego weekendu. Dzięki za wszystkie maile, za cały respons. Jesteście naprawdę fantastyczni. Kłaniam się nisko do samej ziemi, co złego to nie ja. Do usłyszenia w poniedziałek o godzinie 6 rano. Cześć!
Prawie codziennik motywacyjny.
Poniedziałek, środa i piątek.
Prawie codziennik motywacyjny.
Wakacje 2023. By zacząć żyć. Podcast od mediteusz.pl.
Prawie codziennik motywacyjny.
Zaprasza Mediteusz.